Być może po wczorajszej rekolekcyjnej medytacji pamiętacie już, czym jest w mszy świętej kolekta, czyli pierwsza z modlitw mszalnych. Żeby być spójnym, to również dzisiaj zajrzałem do mszału i chciałem zainspirować się tym, co dziś w liturgii słyszymy. Już usłyszeliśmy. Kolekta bowiem poprzedza liturgię słowa. A usłyszeliśmy coś o jarzmie. Słowo, które może najstarsi jeszcze gdzieś kojarzą bardziej praktycznie, jeśli ktoś miał doświadczenie rolnictwa, ale chyba już, nie wiem, jarzma nie były w użyciu wtedy. To bardzo starożytny pomysł na to, żeby siłę pociągową zwierząt maksymalnie wykorzystać przez nałożenie jarzma, żeby czy ciągnięty wóz, czy ciągnięty jakiś inny rolniczy sprzęt mógł maksymalnie łatwo być przez zwierzę wprzężony do pracy. Tak naprawdę przez pana tego zwierzęcia. W tej modlitwie, w kolekcie dzisiaj słyszeliśmy o jarzmie grzechu, które nas przygniata. Jarzmo zresztą pozostało w języku, mimo tego, że same jarzma chyba wyszły z użycia jako sprzęt rolniczy. Jarzmo kojarzy się z czymś, co jest ograniczeniem, co nas krępuje i raczej nie mamy pozytywnych skojarzeń z jarzmem. W tej modlitwie Kościół również mówi o jarzmie, które było jarzmem niewoli, starożytnej, dawnej niewoli, przygniatającej nas. Jezus, i o to prosimy w tej modlitwie, w kolekcie, może nas wyzwolić z tej starożytnej niewoli i ciężaru grzechu swoim narodzeniem. Wręcz ta modlitwa mówi o nowym narodzeniu i przypomina nam w ten sposób, że to się musi wydarzać ciągle. Czekamy na to kolejne narodzenie, choć w historii ono się wydarzyło i jego skutki są dla nas codziennie dostępne, ale w tym naszym liturgicznym czasie, w tym cyklu powracania do ważnych prawd naszej wiary, czekamy na to nowe narodzenie, by znowu, no właśnie, poradzić sobie z jarzmem. Temat wolności. Bo kiedy jarzmo usuniemy, wydaje się, że będziemy wolni. Możemy biec w lewo albo w prawo, albo nie biec wcale, jeśli wolimy zostać tu, gdzie jesteśmy. I nikt nam nie powie, co mamy robić. To jest taka bardzo współczesna narracja, dla wielu ludzi bardzo istotna. Myślę, że dla wszystkich. Kto by nie chciał być wolny?
Tylko czym ta wolność jest? Czy ma jakieś granice? Czy jest ktoś, kto może powiedzieć, że warto tę wolność jakoś wykorzystać? Czy to tylko ja? Ja sam sobie. Świat, w którym w tej chwili funkcjonujemy, on jest oczywiście sumą wielu różnych procesów. Starsi z was część tych procesów pamiętają, żyli pewnie przez różne fazy, kultury, różne trendy, które akcenty rozkładały tak czy inaczej. Chyba nikt tak do końca nie rozumie, skąd wzięliśmy się w tym punkcie, choć troszeczkę możemy zrozumieć, dlaczego dzisiaj wolność wydaje się wartością nadrzędną. Żadnego jarzma, żadnego ukierunkowania wolności, żadnych zewnętrznych, narzuconych, nawet pozytywnych mechanizmów, bo pamiętajmy, jarzmo samo w sobie jako koncept jest czymś, co pozwala nam wykorzystać nasz potencjał. Ciągniemy sprzęt, wykorzystujemy naszą siłę. Jarzmo nie musi być takie złe. Tyle, że dla nas dzisiaj tak zwany współczesny człowiek, jego uszy nie słuchają opowieści o ukierunkowaniu wolności. Myślę, że to się wzięło trochę stąd, że być może odrzuciliśmy zły obraz Boga. Albo inaczej. Bóg, którego świat wydaje się odrzucił, to nie był ten Bóg. To nie był ten prawdziwy i biblijny Bóg. Jest coś takiego, co pojawiło się już wieki temu w naszej chrześcijańskiej skądinąd Europie, takie myślenie, że moc Boga, która jest niczym nieskrępowana, ona musi sprawiać, że Bóg może zmienić zdanie na temat tego, co jest dobre. Dzisiaj Bóg mówi, że dwa plus dwa to cztery, ale jutro, skoro jest wszechmocny, być może powie, że dwa plus dwa to sześć i będzie miał rację, bo jest Bogiem. Dzisiaj Bóg mówi, że kradzież jest zła, ale jutro być może Bóg powie, że kradzież jest dobra i będzie miał rację, bo jest Bogiem. Zaczęto kłaść akcent na jednej takiej cesze charakterystycznej Boga, na Jego wszechmocy, zapominając, że Bóg jest też prawdą, że jest dobrem i że świat, który On stworzył dla nas, nie jest jakimś Jego kaprysem, który mógłby mieć zupełnie inne zasady, ale jest objawieniem najgłębszej prawdy tego, kim jest Bóg i kim jest człowiek. Czym jest dobro, czym jest miłość.
A kiedy tak przez wieki stopniowo myśleliśmy, że Bóg jest takim właśnie potężnym tyranem, który kapryśnie decyduje, co człowiekowi wolno, a co nie, i że tak naprawdę w tych przykazaniach, które Bóg nam daje, nie ma żadnej prawdy o nas. Tam jest tylko wyrażona Jego boska, królewska, totalna moc. To w którymś momencie ludzie powiedzieli takiemu Bogu nie. Jak wyrazili to niektórzy filozofowie, że mówiąc tak człowiekowi, musieli powiedzieć nie Bogu. Że mówiąc Bogu nie, zawalczyli o to, żeby człowiek był wreszcie wolny. Rzeczywiście, jeśli tak sobie wyobrazimy Boga jako kogoś, kto tylko nas krępuje, kto narzuca nam jakieś nieracjonalne, chore wizje moralności i zasad, to w którymś momencie to pęknie i takiego Boga odrzucimy. Wydaje się, że świat tak właśnie robi. Ten świat dookoła nas, będąc przekonanym, że wybiera człowieka, że wybiera wolność każdej jednostki do pisania swojej historii. To ja mam prawo tworzyć moją narrację, tak jak autor, który pisze książkę, ma prawo włożyć w nią różnych bohaterów, później ich uśmiercić, zmienić kurs akcji, bo to jest moje życie. W takim świecie nie ma miejsca dla Boga. A moja wolność jest radykalna. Do czego to prowadzi? No, często, i pewnie to nie jest może do końca problem nas, którzy tu jeszcze jesteśmy w Kościele i przychodzimy szukając, ale być może to jest świat, do którego za chwilę wrócimy, kiedy wyjdziemy za te drzwi. Może to są nasze dzieci, nasi współmałżonkowie, nasi przyjaciele, nasi współpracownicy, a pewnie i my sami nie jesteśmy wolni od takiego dylematu wolności człowieka wobec Boga, Jego wszechmocy, Jego prawdy. Niespokojne serce, tematyczne serce yy, tych rekolekcji. Niespokojny człowiek, tak? To serce jest często właśnie rozrywane pytaniami o granice wolności. Gdzieś tam z tym Bogiem się mocujemy. Ile mi jeszcze wolno? A kiedy Bóg już powie, nie, nie rób. I dlaczego mi to mówi? Jakim prawem? Kiedy to ja jestem ostatecznym źródłem prawdy, niestety, ale bardzo łatwo w tym świecie o samotność. Jeśli każdy z nas ma swój własny świat, to co nas jeszcze łączy?
Arystoteles, a za nim wielu chrześcijańskich myślicieli, podkreślało, że dla przyjaźni dwóch osób potrzebne jest coś trzeciego na zewnątrz nich. Żeby przyjaźń mogła się wydarzyć, potrzebna jest jakaś idea, która będzie czymś trzecim dla tych dwóch przyjaciół, co ich zjednoczy. Może to będzie pasja do wspinaczki górskiej, albo miłość do literatury, albo umiłowanie sztuki, sprawiedliwości, jakieś działanie. A może Bóg, który te wszystkie dobre rzeczy jakoś w sobie zawiera. Coś trzeciego poza naszą głową, co nas zjednoczy. Jeśli nie ma tej obiektywnej rzeczywistości, to każdy z nas tkwi tak naprawdę gdzieś we własnej głowie, w swoim świecie, pisząc swoją historię, broniąc granic swojej wolności. Ale nie ma już spotkania i nie ma wspólnoty. Może też pojawić się negowanie w nas takiego głodu prawdy. Jakiej prawdy? Przecież każdy ma swoją. Albo tworzy. Bo ta prawda, którą mamy, ona będzie czymś takim niedomkniętym, czymś, gdzie my sami nie chcemy do końca się zgodzić, że jesteśmy tą osobą i już tą osobą chcemy zostać. Ciągle gdzieś jest w nas taka niepewność i lęk przed tym, żeby się jakoś nie zamknąć i nie ograniczyć w tym procesie poszukiwania. Jeśli proces szukania samego siebie, proces szukania mnie samego jest jedyną rzeczą, którą robię w życiu, chyba bardzo się zmęczę. I jak e, mówił C S Lewis już wiele lat temu, będę żył z otwartą buzią. On mówił o tym, że nasze usta zostały stworzone po to, żebyśmy mogli na przykład jeść. Ale jeśli nigdy się nie zdecydujemy na to, co chcemy zjeść, tylko zawsze będziemy szli z otwartymi ustami, nigdy ich nie zamkniemy na jakiejś konkretnej potrawie, to będziemy bardzo głodni. Nasze usta ducha, nasz intelekt nie jest tylko po to, żeby cały czas pozostawać otwartym, ale żeby w którymś momencie też przyjąć, że to, co odkrywam, to, co widzę, jest dobre, jest prawdziwe. Tu chcę być, tu chcę się budować, tu chcę zapuszczać korzenie. Przyjmuję prawdę, odkryłem ją i w nią wrastam. Zamykam te moje usta i przyjmuję, spożywam prawdę, którą Bóg mi zaoferował. Jest też problem pewnego duchowego lenistwa. Jeśli z naszą wolnością nie chcemy przyjąć pewnych granic, to stajemy się trochę jak rzeka, która gdyby miała brzegi, to byłaby wartka, płynęłaby do przodu, miałaby prąd. Ale rzeka, która usuwa granice, która usuwa brzegi, rozlewa się w kałużę bezkształtną, już donikąd nie płynie. Usunięcie granic sprawia, że tak naprawdę Donikąd nie zmierzamy. Tkwimy w jakimś miejscu. Pojawia się stagnacja i duchowe lenistwo. Widzicie, kiedy Jezus mówi w Ewangelii o brzemieniu i o jarzmie, to On nie mówi, że jest taka opcja, żeby nie było jarzma i nie było brzemienia. Nie, On nam oferuje swoje lekkie i słodkie jarzmo. Zdejmuje z nas to ciężkie brzemię grzechu, jarzmo, które nas krępowało, które nas przybijało, które nie wyzwalało tego naszego potencjału. To jarzmo grzechu zostaje usunięte przez narodzenie Jezusa. On razem z nami staje, tak jakby był tym drugim albo trzecim w parze ciągnących zwierząt i mówi: zróbmy to razem. To będzie lekkie i słodkie jarzmo, które ukierunkuje twoją wolność. Będziesz jak rzeka, która wartko płynie do celu. Ta energia tej płynącej wolności nie będzie się rozlewała w bezkształtną kałużę. Jezus nam na nowo opowiada naszą historię wolności. I to nie jest wolność, którą da się zdefiniować w zasadach. Rób A B C, unikaj D E F. To nie będzie wolność takiej listy, którą można odhaczać. Już zrobiłem, jeszcze do zrobienia. To będzie wolność relacji. Wolność ku doskonałości, którą Chrystus nam chce sam pokazać, bo narodzenie Jezusa, narodzenie Boga w ludzkim ciele, w ludzkiej naturze, to jest też moment, kiedy Bóg nam pokazuje, kim może być człowiek, taki prawdziwie wyzwolony. Człowiek, który wie, skąd jest i dokąd zmierza. Człowiek, który nie boi się odpowiedzialności, nie boi się ukierunkować swojej wolności w twórczy sposób. To jest bardzo piękna wizja i myślę, że takim pięknem też warto się zachwycać. Jest psalm w Księdze Psalmów w Starym Testamencie, który mówi o prawie Bożym z taką wręcz pasją, jakby mówił o miłości mężczyzny do kobiety. Jakże miłuję Twoje prawo, Panie. Przez cały dzień nad nim rozmyślam. To jest psalm, który mówi o prawie Bożym z miłością. Bo tylko tak możemy zrozumieć tę Bożą prawdę, która nie jest dla nas kolejnym ciężkim, bezsensownym jarzmem, ale jest czymś, co nas wyzwala, czymś, co nas ukierunkowuje. I dzisiejsze pierwsze czytanie również zachwyca się tym, że gdy przyjdzie potomek króla Dawida, Mesjasz to będzie wykonywał królewską władzę, będzie panował, będzie sprawiedliwie i właśnie w prawie rządził swoim ludem. On nada wolność, On ukierunkuje naszą wolność. O takiego Mesjasza dla nas, dla naszego niespokojnego świata, dla naszych niespokojnych serc. Prośmy, wypatrujmy przyjścia tego, kto pokaże nam, jak być mądrze wolnymi, jak nie zmarnować naszego daru wolności, jak umieć też opowiadać z pasją i z miłością o tym, jak ta wolność nas wyzwala, jak innych również może wyzwolić.